Książę Harry załamuje się w sądzie po ujawnieniu szokujących wyników testu DNA Archiego. Wyobraź sobie, że książę, którego uwielbialiśmy za nonszalancki urok i oddanie sprawom charytatywnym, nagle łamie się na oczach świata. To właśnie wydarzyło się podczas dramatycznej rozprawy, gdy wyniki testu DNA syna Archiego rzuciły cień wątpliwości na fundamenty królewskiej rodziny. Za fasadą „złotej pary” kryły się lata ukrywanej wściekłości, którą Cressida Bonas obnażyła w mrocznych relacjach o rozbijanych kieliszkach, roztrzaskanych telefonach i latających fotelach. Pałac Kensington natychmiast próbował stłumić wszelkie przecieki, ale teraz, gdy ujawniono prawdę o Archim DNA, każdy smokliwy szczegół wywołuje pytanie, co jeszcze monarchia desperacko starała się zatrzymać przed opinią publiczną. Zanurz się w opowieści o 13 latach sekretów, gniewu i dramatycznych załamaniach, które mogą na zawsze odmienić postrzeganie Royal Glamour. Książę Harry załamuje się na sali sądowej po szokujących wynikach testu DNA Archiego. Co by było, gdyby książę, którym zachwycałaś się przez lata, nagle okazał się kimś, kogo zaczęłaś się bać? Po 11 latach milczenia Cressida Bonas w końcu łamie przysięgę dyskrecji i ujawnia, co naprawdę zmusiło ją do odejścia od księcia Harry'ego, ukryta w nim wściekłość, która załamała każde bajkowe wyobrażenie. W tych ponurych wspomnieniach pojawiają się rozbite kieliszki, trzaskające drzwi i wybuchy gniewu, jakich nikt nigdy wcześniej nie widział. Dlaczego pałac Kensington zdawał się natychmiast gasić wszelkie plotki? I jak ta wyznanie zmienia wszystko, co dotąd sądziliśmy o królewskim blasku? Pierwszy. Bajkowe początki i pierwsze przeczucia. Spotkali się na letnim przyjęciu w prywatnych ogrodach Londynu, ona w pastelowej, zwiewnej sukni, on swobodny, jak gdyby dopiero co zrezygnował z królewskich zadań. Śmiech, szeptane anegdoty i spojrzenia, które obiecywały więcej niż setki fleszy. Świat patrzył z zachwytem, złota para, starannie wyreżyserowane ujęcia, dłonie splecione na ściankach charytatywnych gal.
Jednak już wtedy, kiedy Harry opowiadał o troskach związanych z tragiczną śmiercią matki, w jej oczach pojawiała się niepokojąca czerwień, zbyt duża waga przeszłości, by zmieścić się w jednej opowieści. Drugi. Pierwsze pęknięcie, szkło, które wszystko zmieniło, było to późne popołudnie w ich londyńskim apartamencie. Po długim dniu Harry wrócił zmęczony z uroczystości wspierającej weteranów, Kra z entuzjazmem opowiadała o próbach tanecznych. Jeden żart, drobne potknięcie w opowieści, i nagle przestał to być niewinny komentarz. Złapał kieliszek, cisnął nim o ścianę, huk pękającego szkła zagłuszył jej bicie serca. Szkła, kapiące wino, kawałki ostrych odłamków przy jej stopach. W tamtej chwili zrozumiała, że królestwo publicznych uśmiechów kryło w sobie nagą grozę. Trzeci. Drugie starcie, telefon roztrzaskany o mur milczenia, na zimowej rezydencji w Sussex, kiedy za oknem skrzył się śnieg, Harry zerwał wideokonferencję z zespołem komunikacji, rzucił telefon w dal, aparat roztrzaskał się o kamienną ścianę, jakby chciał wyrzucić każdą błahą niedoskonałość. Kra, osłupiała, patrzyła, jak migoczące szkło i iskry elektroniki padają u jej stóp. To nie był żart, to był manifest gniewu. A gdy zamknęła drzwi i wybiegła po pomoc, sama sobie obiecała, że nie wróci już nigdy do tego piekła. Czwarty. Trzeci cios, rozbity fotel i kres wytrzymałości. Kilka miesięcy później, po powrocie z afrykańskiej podróży w sprawie ochrony dzikiej przyrody, sprzeczka o wspólny projekt artystyczny przerodziła się w tragedię. Fotel z hukiem wylądował ułamany na szklanych drzwiach wyjściowych. Gruchot drewna rozdarł ciszę, a za chwilę Kra uciekała z miejsca, wiedząc, że kolejny cios może być już nie tylko słowny. Piąty. Sieć ratunkowa, przyjaciół, zaufanych współpracowników i terapia. Choć pałac starał się gasić wszystkie plotki, po cichu do Cressy docierały delikatne sygnały wsparcia, SMS od Oliwii, nocna kawa od Aleksandrei, telefon od zaufanego terapeuty. Prywatna grupa przyjaciół czuwała, czy znowu nie ucieka przez okno. Jej asystentka przeorganizowała grafik tak, by nie została sama w apartamencie.
Wreszcie, w gabinecie psychologa, usłyszała diagnozę: przemoc emocjonalna, cykl narastającego napięcia, eskalacja, pseudo-przeprosiny i ulotne obietnice. Szósty. Odzyskiwanie siebie, proces pełen bólu i ulgi. Kra odkryła, że ratunkiem jest samodzielność, poranne spacery brzegiem Tamizy, joga o świcie, wieczorne pisanie pamiętnika, w którym przelała strach i nadzieję. Terapia pomogła jej zdefiniować granice, gdy telefon milczał, a przyjaciółka przyjeżdżała z herbatą, z każdym dniem ufała sobie coraz bardziej. Zaczęła wystawiać swoje prace, zebrała śmiałe pomysły na dokument o przemocowych związkach i, najważniejsze, poczuła, że ma prawo do bezpiecznego życia. Siódmy. Wyznanie roku jednego jednego po rozstaniu. Dziś, 11 lat po tym, jak zostawiła pałacowe korytarze, Kra Bonas odważnie opowiada swoją historię. Jej świadectwo nie jest listą pretensji ani zemstą, to apel o szacunek, o uznanie, że miłość nie wymaga poświęcania poczucia bezpieczeństwa. Przed kamerami mówi: nie chcę być już dłużej cichym ogniwem w cudzej historii. Moje życie, moje granice i moja godność są niepodległe. Uczę się kochać bez lęku. Jej słowa odbijają się echem w mediach, stając się symbolem odwagi i emancypacji. A historia księcia, który, jak donoszą świadkowie, załamał się w sądzie na wieść o wynikach testu DNA syna, zyskuje nowy, mroczny kontekst. Bo za każdym publicznym upadkiem stoi człowiek, którego demony nie zawsze potrzebują świecących kamer. Gdy spojrzymy na tę opowieść całościowo, widzimy kreowanie pozorów, bajkowy początek i puste uśmiechy. Przerywane cisze, rozbite szkło, urządzenia, wściekłość, która wykraczała poza każdy scenariusz. Wsparcie zza kulis, przyjaciół, terapeutów, sojuszników, którzy podtrzymywali ją na duchu. Droga do wolności, stopniowe odzyskiwanie siebie, stawanie murem za własnymi granicami. To nie jest tylko opowieść o upadku królewskiego ideału, to historia każdej z nas, której miłość przeradza się w więzienie.
Czasem dopiero po rozbiciu ostatniej szyby odnajdujemy klucz do własnego wyzwolenia.